Bramy garażowe Normstahl to synonim jakości i niezawodności. Niestety w dwa tysiące szesnastym roku firma definitywnie opuściła polski rynek, zostawiając tym samym klientów trochę samych sobie. Dzisiaj wykonamy przegląd okresowy, smarowanie, regulację i konserwację właśnie bramy garażowej Normstahl. Zanim jednak przejdziemy do działania, ja nazywam się Niedźwiedź, jesteście na kanale Dbamy o Bramy. Jeżeli film Wam odpowiada, to wiadomo, już nie będę się powtarzał, łapki w górę i te sprawy. Zapraszam do oglądania. Konserwację powierzchni zewnętrznej bramy wykonamy przy użyciu naszych środków marki Dbamy o Bramy. Wykonamy czyszczenie, następnie odtłuszczenie, a potem zabezpieczenie powierzchni zewnętrznej. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą czynimy na co dzień, jeżeli chodzi o bramę garażową, jej powierzchnię, to mycie. Woda, delikatny detergent, usuwamy stare zabrudzenia. Tutaj jeszcze po budowie zostały nam po elewacji ślady właśnie elewacji, trochę nam nachlapało, więc tutaj po umyciu delikatnie szczoteczką usuniemy te elementy. Potem wyczyszczę bramę aktywną pianą. Mam tutaj już poza zestawem. Aktywna piana to jest uniwersalny, bezpieczny dla wszystkich powierzchni środek czyszczący. Możemy spokojnie czyścić powierzchnie metalowe, stworzywa gumowe, szkło, stal, aluminium, dosłownie wszystko. Dzięki temu możemy wyczyścić, przygotować do następnego etapu elementy stolarki w naszym domu, ale nie tylko. Po wyczyszczeniu przygotujemy bramę do nałożenia zabezpieczenia yy, powierzchni. Użyjemy zmywacza technicznego. Zmywacz techniczny, Dbamy o Bramy, jest bezpieczny też dla wszystkich powierzchni. Nie zawiera acetonu, yy, wolno odparowuje, dzięki czemu ma szansę wgryźć się w brud, go rozpuścić. W brud, w smary, w stare naklejki, kleje. Yy, Bardzo skutecznie yy, i dobrze działa. Po odtłuszczeniu powierzchni, przygotowaniu jej, nałożymy następny preparat, który nam tą powierzchnię zabezpieczy.
Tym preparatem jest silikon techniczny i znów oczywiście jest to bezpieczny dla wszystkich powierzchni środek. Jest to połączenie troszeczkę silikonu do uszczelek i smaru silikonowego. Jest to środek specjalnie dla nas skomponowany i dobrany. Dzięki swoim właściwościom skutecznie zabezpiecza powierzchnię i jednocześnie doraźnie smaruje elementy, na przykład ruchome elementy w oknach. Silikon techniczny dzięki swoim naturalnym właściwościom, czyli temu, że jest naturalnym blokerem U V, zabezpieczy nam kolor przed blaknięciem. Jest antystatyczny, więc ten kurz, który na podwórku, na podjeździe nam się zbiera, tak szybko nie będzie znów osiadał nam na powierzchni bramy, a dzięki swoim właściwościom dodatkowym wydobędzie nam tą głębię koloru, nada delikatny połysk i przywróci nam, nam ten dawny blask, jaki okleina tutaj w tym przypadku ciemny dąb nam prezentuje. Oczywiście silikon bardzo dobrze też zabezpiecza uszczelki przed parcieniem. Nie będą też skrzypieć w trakcie pracy bramy. No i ważnym elementem jest dolna uszczelka, która dzięki zabezpieczeniu silikonem też nam nie będzie parcieć, będzie bardziej odporna na promienie U V i zimą w przypadku zamarzającego deszczu nie będziemy mieli ryzyka, że ta uszczelka nam przymarznie i zostanie na podjeździe, kiedy będziemy w mroźny dzień chcieli otworzyć bramę. Zabieramy się do dzieła. Aplikacja aktywnej piany jest dziecinnie prosta. Przygotowujemy puszkę, wstrząsamy do minuty czasu, żeby dobrze rozprowadzić produkt i przygotować go do pracy. I nanosimy równomiernym strumieniem na powierzchnię. Dajemy chwilę, żeby piana się wytworzyła. Co ważne, zwłaszcza przy ciemnych powierzchniach nie pracujemy w nasłoneczniony dzień, ani na bardzo ciepłe powierzchnie. Oczywiście temperatury ujemne też nie są wskazane. Dzisiaj mamy powyżej zera, więc możemy funkcjonować, ale pamiętajcie, żeby na rozgrzaną powierzchnię nie aplikować piany, ani nie pracować w pełnym słońcu. W momencie, kiedy piana zadziała, odczekujemy chwilę i zbieramy yy, najlepiej fizeliną. Na ciemnych kolorach uważajmy z ręcznikami papierowymi, bo potrafią porysować delikatne powierzchnie. My mamy specjalną fizelinę e, wiskozową poliestrową, która jest delikatna do tych powierzchni i przeznaczona właśnie do e, mycia, zwłaszcza paneli bram segmentowych.
Nie zapominamy o przestrzeniach między segmentami, zwłaszcza tutaj musimy wyczyścić powierzchnię, zarówno panel, jak i uszczelkę, i tam szczególnie musimy zadbać o nałożenie silikon techniczny. Powierzchnia bramy umyta i wyczyszczona aktywną pianą. Teraz szykujemy powierzchnię do nałożenia silikonu technicznego, a przygotowanie pod silikon zapewni nam zmywacz techniczny, który nam odtłuści powierzchnię. Zmywacz techniczny, jak mówiłem, bezpieczny dla wszystkich powierzchni, nie zawiera acetonu, więc spokojnie możemy go stosować. Aplikacja bajecznie prosta. Wstrząsamy puszkę i nanosimy na powierzchnię. Brama umyta, odtłuszczona. Przystępujemy do zabezpieczenia powierzchni. Silikon techniczny, czyli funkcja antystatyczna. Po nałożeniu nie będzie tam nam osiadał tak szybko kurz i brud. Naturalny bloker U V, czyli kolor nie będzie płowiał. Zabezpieczenie gum, uszczelek przed parcieniem. I dodatkowo od, odzyskanie głębi koloru i jego utrzymanie na całej powierzchni. Silikon techniczny ma też funkcje smarne, które możemy zastosować na oknie, na przykład na zasuwnicach, na metalowych elementach albo na pasku z tworzywa sztucznego, który napędza nam napęd bramy garażowej. Aplikacja silikonu oczywiście bajecznie prosta. Wstrząsamy puszkę i albo bezpośrednio na powierzchnię, albo przez ściereczkę yy, nanosimy silikon i rozprowadzamy równomiernie po powierzchni. Tak, aby nie było plam yy, i miejsc, gdzie tego silikonu jest za dużo albo za mało. Przystępujemy do dzieła. Brama garażowa segmentowa Normstahl nie różni się zbytnio od innych bram segmentowych garażowych. Oczywiście są pewne niuanse i własne rozwiązania, ale generalnie jest to produkt podobny do produktów pozostałych producentów. Jest to tak samo jak z samochodem. Yy, ogólnie wszystkie podzespoły są takie same, a każda marka ma jakieś własne rozwiązania yy, i wykończenia.
I tak samo jak z samochodem, o bramę garażową musimy zadbać. Nie musimy tego robić codziennie, ale jeżeli dbamy o nasz samochód, służy nam on przez wiele lat. Jeżeli zadbamy o naszą bramę garażową raz na jakiś czas, ta brama też przez wiele lat nam będzie służyć. Jest to szczególnie ważne, jeżeli w trakcie użytkowania zaczynamy słyszeć niepokojące dźwięki dochodzące z pracującej bramy, jeżeli widzimy, że coś jest wygięte, coś się poluzowało, musimy wtedy reagować. Na naszym kanale promujemy właściwe postawy i zalecam Wam, i sugeruję i radzę, co możecie jako użytkownicy bram garażowych zrobić sami, a co wręcz powinniście zrobić sami. I też wskazuję Wam miejsca, których nie powinniście dotykać. Są pewne elementy, które powinniście zostawić wykwalifikowanym ekipom serwisowym. Za chwilę przeprowadzimy konserwację bramy garażowej. Zrobię tu to wszystko jako monter serwisant i będę Wam w międzyczasie wskazywał, co mogę zrobić sam, czy Wy jako użytkownik, co możecie zrobić sami, co powinniście, a czego nie powinniście dotykać. Liczę na to, że dzięki temu filmikowi Wasze bramy garażowe, dzięki Waszej opiece będą Wam służyć przez wiele lat. W trakcie naszego przeglądu wykorzystamy środki do smarowania i konserwacji między innymi bram garażowych. Są to środki marki Dbamy o Bramy. Mam w ręku zestaw, na który składa się suchy smar do bram oraz silikon techniczny. Suchy smar oparty na teflonie, całkowicie wysychający smar, dzięki czemu żaden kurz i brud się go nie ima. Jednocześnie bardzo dobre właściwości poślizgowe. Środek odporny na praktycznie wszystkie rozpuszczalniki. Specjalny aplikator z rurką, żeby trafić w trudno dostępne miejsca. Rzadkie stosowanie i bardzo długo trwała praca, jeżeli chodzi o zmniejszenie tarcia. Silikon techniczny zabezpiecza nam powierzchnię, zabezpiecza uszczelki przed parcieniem, przed przymarzaniem. Jest naturalnym środkiem antystatycznym, więc kurz i brud w późniejszym okresie siada nam na powierzchni. Ale dzięki specjalnej kompozycji, specjalnemu składowi silikon techniczny pełni też funkcje smarne. I ten silikon wykorzystamy do przesmarowania szyny w napędzie i paska, który jest z tworzywa sztucznego, paska napędowego, dzięki czemu też ten pasek będzie dłużej żył, ciszej pracował i lepiej funkcjonował.
Przed nałożeniem smaru będziemy stosować zmywacz techniczny. Jest to środek, który ma za zadanie wyczyścić i odtłuścić powierzchnię. Jest to środek bezpieczny dla wszystkich powierzchni, nie zawiera acetonu, ale jednocześnie bardzo dobrze rozpuszcza smary, klej z naklejek, tłuszcze, czyści nam prowadnicę i my wyczyścimy dzisiaj prowadnice, rolki, zawiasy tym zmywaczem, przygotowując te wszystkie elementy do posmarowania ich suchym smarem. Jak już wcześniej wspominałem, brama garażowa jest jak samochód. To jest zbiór mniejszych, większych części, wielu ruchomych elementów pracujących ze sobą. Są tu linki, są tu sprężyny, są tu zawiasy. My jako użytkownicy powinniśmy wiedzieć ogólnie, jak ta brama funkcjonuje. Oczywiście interesuje nas pilot, włączyć, wyłączyć, otworzyć, zamknąć, ale powinniśmy wiedzieć, kiedy ta brama daje nam sygnały, że coś jest nie tak. Dzięki temu unikniemy poważnych awarii, dzięki temu unikniemy dużych kosztów, a też praca bramy będzie trwała dłużej i sama brama będzie nam funkcjonowała przez długi, długi czas. Brama segmentowa. Panele, segmenty, jakkolwiek zwał, są to elementy zazwyczaj stalowe, wypełnione pianą poliuretanową, odpowiednio ze sobą połączone. Płaszcz bramy porusza się w prowadnicach pionowych oraz poziomych. Są to oczywiście też stalowe elementy, mówię tu oczywiste oczywistości. Każda brama ma y, wyrównanie ciężaru. Dzięki temu, nawet jeżeli nie ma napędu, powinniśmy ją ręcznie móc otworzyć i zamknąć, a dobrze wyważona brama powinna zatrzymać się w każdym miejscu, w którym ją puścimy. Niewskazanym jest y, sytuacja, kiedy bramę podnosimy, puszczamy i ona sama opada. To znaczy, że sprężyny już są wypracowane, trzeba je troszeczkę podciągnąć. Oczywiście niewłaściwym też jest rozwiązaniem, kiedy brama po rozsprzęgleniu sama leci do góry. Wtedy jest ryzyko, że uszkodzi nam elementy prowadnic yy, albo pospadają nam linki. Ja za chwileczkę bramę trochę otworzę i pokażę Wam, w jakim stanie jest teraz brama. Rozprzęglę bramę. My już wcześniej to sprawdziliśmy. Brama sama poleci do dołu. Zobaczcie. Nie pozwolę jej polecieć, ale to oznacza, że sprężyny są wypracowane. Więc będziemy musieli wykonać pewne działania. Jeżeli już mówimy o sprężynach i wyrównaniu ciężaru bramy, to zróbmy najazd na sprężyny.
Sprężyny skrętne, które są albo nad otworem, albo z tyłu za prowadnicami, powinny być w odpowiednim stanie. Przede wszystkim nie powinny mieć przerw albo zmian w strukturze. Ta sprężyna powinna leżeć równo, nie powinna być za mocno ściśnięta, ani nie powinna być, ona powinna pod ręką, w momencie kiedy brama jest zamknięta, powinna nam lekko pracować. Przy drugiej bramie zobaczymy, że tutaj te zwoje są troszeczkę za luźne i brama zaczyna falować. Przepraszam, sprężyna. To jest znak, że ta sprężyna jest troszeczkę za luźna. Jeżeli ta sprężyna będzie za mocno ściśnięta, to też jest element i sytuacja niewłaściwa. Sprężyny skrętne i każde wyrównanie ciężaru, ich regulacja, korekta i poprawianie to jest y, praca tylko i wyłącznie dla wykwalifikowanej ekipy serwisowej. Samodzielne, y, samodzielna próba regulacji sprężyn, nieumiejętna, może doprowadzić do uszkodzenia sprężyn, a co gorsza, może nas poważnie skrzywdzić. Także jeżeli zauważacie problem z niewłaściwą pracą bramy przez sprężyny, powinniście znaleźć w swojej okolicy ekipę doświadczoną, serwisową, która zajmuje się serwisowaniem jakichkolwiek bram, ale robi to od dawna, jest doświadczona, jest godna polecenia i na pewno Wam w tej kwestii pomogą, a Wy na pewno na tym nie stracicie. System wyrównania ciężaru bramy, czyli sprężyny, o których mówiłem, e, oczywiście są na, założone na wale i ten wał też jest zamocowany do nadproża bądź do innych elementów bramy. E, są specjalne konsole, które utrzymują wał w odpowiedniej pozycji. Zwłaszcza przy szerokich bramach możecie zobaczyć, że ten wał ma czasem i długość pięciu metrów. On nie powinien być pofalowany, nie powinien być wybrzuszony w żadną stronę, nie powinien nosić śladów przetarcia. Tutaj akurat mamy uchwyty z tworzywa sztucznego, ale bywają łożyska stalowe i musicie raz na jakiś czas zobaczyć, czy tutaj nie następuje efekt toczenia, czyli pracy tokarki, czyli nie ścina nam tego wału, czy zaraz nam ten wał się nie złamie w pół. Cały system wyrównania ciężaru jest poprzez bębny nawojowe i linki połączone z bramą. Te linki są zazwyczaj na dole, w dolnych konsolach. Linki odpowiednio są naprężone. Tu są nawinięte na wał. Co my musimy zobaczyć jako użytkownicy, czy linka jest w dobrej kondycji, czy nie jest pozaginana, czy nie jest gdziekolwiek wystrzępiona, czy z jednej i z drugiej strony ta linka jest w taki sam sposób i tyle samo zwojów nawinięta na bęben. Ona musi wyglądać identycznie. Sprawdzamy, czy linka gdzieś nie trze. Jak sobie pilotem będziemy otwierać, zamykać bramę kontrolnie, sprawdzamy, czy ta linka gdzieś się nie obciera, czy gdzieś nie przeskakuje, czy nie ociera się o śrubę, czy nie ma jakichkolwiek symptomów, że ta linka może się przetrzeć bądź zerwać. Płaszcz bramy, wrócę jeszcze na chwilę do sprężyn. W wielu przypadkach, wielu producentów, i jest to już teraz standard, taka sprężyna posiada zabezpieczenie. Jest tutaj specjalny mechanizm zapadkowy. Jeżeli taka sprężyna pęknie, albo się odkręci, co się raczej nie zdarza, ale jeżeli pęknie w przypadku przepracowania, jest specjalny mechanizm, który nie pozwala opaść bramie. I ten mechanizm powinien być czynny. Są fabryczne zabezpieczenia, które trzeba zdemontować po uruchomieniu, po, po nakręceniu sprężyn i, i wtedy ten element powinien właściwie działać. Kontrola tego elementu, jego poprawności pracy należy tak samo jak praca ze sprężyną do ekipy serwisowej i to ekipa serwisowa powinna zwrócić na to uwagę, jeżeli taki mechanizm jest. Tak samo w niektórych przypadkach, u niektórych producentów są systemy, które zapobiegają opadnięciu bramy, kiedy pęknie linka. Są to specjalne mechanizmy, które blokują bramę, nie pozwalając jej opaść. Tamte mechanizmy też yy, powinniśmy, jeżeli chodzi o regulację, yy, zostawić to ekipie serwisowej. My organoleptycznie sprawdzamy, yy, najlepiej w ciszy, yy, kiedy nie działają odkurzacze, dzieci nie krzyczą, sprawdzamy, jak pracuje brama. Zaraz to zrobimy, ale jeszcze przejdziemy do ważnego elementu bramy, jakim są zawiasy i rolki. Brama segmentowa wy-, wykłada nam się pod sufit i y, wszystkie te segmenty ze sobą są połączone za pomocą zawiasów, tych skrajnych i tych środkowych, y, a te zawiasy, zwłaszcza boczne, są połączone z prowadnicami za pomocą systemu rolek. Y, bardzo szybko i łatwo jest y, stwierdzić, czy jest to uszkodzone, czy nie, bo te zawiasy nie powinny być wykrzywione, nie powinny być zardzewiałe, nie powinny być przekoszone, a rolka powinna dobrze pracować albo lekko, albo z oporem, ale powinna się obracać przy zamkniętej bramie. Bardzo ważna rzecz, jeżeli takie rzeczy wykonujemy jak ja przed chwilą, pamiętajcie, żeby mieć wszystkie piloty przy sobie albo wyłączyć bramę z zasilania, żeby przypadkiem drugi użytkownik Wam tutaj nie zrobił jakiejś biedy.
I raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, raz na pół roku, wtedy kiedy nam się przypomni po powrocie z sobotnich zakupów, warto jest bramę yy, sprawdzić, czy wszystko z nią w porządku. Co robimy? Oglądamy, czy sprężyny, oczywiście, czy płaszcz bramy jest w porządku, czy na przykład żona albo mąż nie wjechał niechcący w bramę, czy nie jest wygięta, nie jest złamany segment. Sprawdzamy, czy sprężyna jest w dobrym stanie, czyli jest równa, nie pozaginana, nie jest przyrdzewiała. Sprawa, sprawdzamy, oglądamy wał, oglądamy linki z jednej i z drugiej strony bębny, czy wszystko jest nawinięte. I oczywiście sprawdzamy linkę wzrokowo, sprawdzamy, czy rolki nie są gdzieś przeciśnięte, przekoszone, czy nie są nadmiernie zabrudzone. I najlepszym sposobem sprawdzenia, jak brama pracuje, jest ją uruchomić. Brama. Teraz zasprzęglę z powrotem napęd z bramą. Będzie mi wygodniej to zrobić. Tutaj niestety nie zadziałał nam mechanizm automatycznego ryglowania. Musimy to zrobić ręcznie. Jeszcze raz spróbujemy. Albo poproszę Adama, żeby mi pomógł za chwilę. To, co się przed chwilą stało, to bardzo dobry objaw. Napęd w momencie, kiedy poczuł przeciążenie, a brama nie połączyła się z napędem, napęd w tym momencie zatrzymał się i cofnął około czterdziestu centymetrów. Jest to właściwa reakcja, jest to zadziałanie czujnika przeciążeniowego, który, który w każdym napędzie obecnie sprzedawanym powinien zadziałać. Jeżeli więc brama zamyka nam się i kawałek otwiera, albo w połowie zatrzymuje się i kawałek cofa, to znak, że napęd ma za ciężko. Albo musimy wykonać ponowne programowanie napędu, albo musimy sprawdzić, bo co się dzieje z bramą, bo brama mechanicznie może być uszkodzona. Brama, którą dzisiaj serwisujemy, nie była przez nas montowana. Oglądamy i przeglądamy ją tutaj ze względu na nagranie na potrzeby naszego kanału, więc nie będziemy dyskutować na temat jakości montażu. Moim zdaniem ten montaż nie jest wykonany tragicznie, nie jest, jest wykonany poprawnie i dobrze. Można oczywiście znaleźć tutaj kilka błędów, ale nie mnie to oceniać. Może w komentarzach ludzie, którzy montowali bramy Normstahla, się wypowiedzą. Czekamy, liczymy na wasze sugestie. Jako użytkownik sprawdzamy, czy brama w porządku działa. Otwieram bramę i słuchamy, czy nie ma trzasków, yy, przeskoków, czy brama otwiera się płynnie, czy napęd nie zaczyna dziwnie pracować, czy nie ma za ciężko. I jak słyszeliście, nic takiego strasznego się nie dzieje, oprócz jakichś skrzypień związanych z brakiem smaru, może coś na uszczelkach, może coś na zawiasach.
Tak samo większych y, problemów nie, y, nie odnajduję przy zamykaniu bramy. Za chwilę wykonamy czyszczenie, smarowanie, regulację i porównamy, czy coś się zmieniło. Wiemy, że brama mniej więcej chodzi w porządku. Ja teraz zabiorę się do przeglądu okresowego, czyli wykonam tak zwaną checklistę, sprawdzę jeszcze raz sprężyny, czy wszystkie elementy mechaniczne są dobrze ze sobą połączone. Potem wyczyszczę rolki, wyczyszczę zawiasy, podciągnę sprężyny i jeszcze raz wrócimy do naszej rozmowy. Brama wyczyszczona, przekonserwowana, nasmarowana. Zamykamy i jeszcze raz sprawdzamy, czy jest różnica w pracy. Wykonaliśmy codzienną obsługę, czyli sprawdziliśmy stan bramy. Jako użytkownik yy, przejrzeliśmy wszystkie punkty, wyczyściliśmy bramę, odtłuściliśmy. Po wyłączeniu zasilania przesmarowaliśmy ważne punkty, które mogliśmy zrobić i jako ekipa serwisowa poprawiliśmy naciąg sprężyn, dzięki czemu brama samoczynnie już nie opada. Wiemy, że napęd będzie miał łatwiejszą pracę. Wiemy, że brama będzie dłużej funkcjonować. I cóż, pozostaje nam raz na jakiś czas sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z bramą.
Zapraszam Was do komentowania. Jeżeli macie jakieś uwagi, czekamy. No i zapraszam na nasz kanał. Czekajcie na następne filmy z przeglądu, serwisu, konserwacji bram, okien, drzwi i napędów. Zapraszam serdecznie.